Cześć, jestem Karolina. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, a raczej pokazać nowy samochód, który dołączył do kolekcji konceptu La Squadra. Jest to Alpina, o której trochę więcej opowie Wam Mateusz.
Alpine A110 z 1974 roku w specyfikacji rajdowej grupy 4 powstało 9 takich samochodów wypuszczonych przez fabrykę Alpine. Ten konkretny model ścigał się w rajdzie Maroka w 1974 roku. Kierowcą był Jean-Pierre Nicolas i udało się ten rajd wygrać. W 1975 roku samochód ścigał się w rajdzie Safari. I po tych dwóch latach rajdowa historia tego konkretnego modelu się zakończyła. Samochód następnie przechodził liczne modyfikacje, ścigał się w rallycrossie, ścigał się po lodzie w Skandynawii. I tak w roku 2014 zupełnie nie przypominał tego samochodu z lat 70. Nikt się nie chciał podjąć renowacji tego samochodu, dopiero Jürgen Klaus dźwignął rękawicę i nakładem 3000 godzin odrestaurował samochód, który jeździ i wygląda jak ten z lat 70. Oczywiście większości części nie można było znaleźć do tego samochodu, dlatego Jürgen musiał je osobiście wytworzyć lub też zlecić produkcję. Samochód Alpine A110 będzie można podziwiać od najbliższej soboty w naszej galerii La Squadra, do czego serdecznie zapraszam.